Witam na kanale Nowato. Coraz częściej panowie instalatorzy będziecie mieli zapytania z rynku komercyjnego, chociażby spółdzielni mieszkaniowych o pompy ciepła dla tego segmentu i nasz partner, firma Elektronika S A, która jest dystrybutorem pomp ciepła Mitsubishi Heavy, które znacie z naszego kanału, zaprezentowała nową pompę na R dwieście dziewięćdziesiąt do celów komercyjnych. Zapraszam. Dzień dobry Państwu, pan Borys Skrzypczyński, firma
Elektronika S A.
Elektronika S A, czyli nasz dystrybutor pomp Mitsubishi Heavy, które znacie Państwo z naszych kanałów.
Tak,
A dzisiaj chciałbym zaprosić Pana, zachęcić, żeby opowiedział Pan nam coś o innej marce i innej pompie, znacznie innej. Eee, może to oddam Panu głos, proszę bardzo.
dokładnie. Dziękuję. E, opowiem Państwu o pompie monoblokowej, e, pompie POKE R, którą widzimy tutaj na ekranie, e, z-, wyprodukowanej przez firmę Rhoss. Firma Rhoss jest w grupie Nibe. Myślę, że doskonale Państwo znają firmę Nibe. Rhoss, e, mam nadzieję, że również Państwo znają albo poznają. E, to jest ta jednostka. Jednostka, e, nietypowa, ponieważ, e, napełniona czynnikiem, e, z grupy, e, czynników, e, A trzy, czyli wybuchowych. E, jest to czynnik naturalny, propan. E, jednak jego napełnienie w tej jednostce, e, jest, e, niewielkie, poniżej pięciu kilogramów. E, I przy tym napełnieniu taki jeden pojedynczy moduł uzyskuje wydajność pięćdziesięciu kilowatów. Jest w stanie wyprodukować gorącą wodę o temperaturze nawet plus siedemdziesiąt pięć stopni, e, co również jest bardzo dobrym, e, wynikiem jak na, na pompę ciepła. E, co można powiedzieć? No, jednostka wpisuje się w trend, który obecnie panuje na rynku monoblokowych pomp ciepła, czyli czynniki naturalne, e, monoblok, czyli zwarty obieg czynnika, krótki, em, pompa modułowa, można ją łączyć w więcej, e, jednostek, uzyskując maksymalną moc nawet dwieście kilowatów, więc bardzo dobrze nadaje się do zastosowań komercyjnych, e, począwszy gdzieś od budynków właśnie wielorodzinnych, e, poprzez hotele, e, szpitale, e, biurowce, wszędzie tam, gdzie właśnie potrzebujemy no, ciut większej mocy niż, niż powiedzmy w tradycyjnym domu jednorodzinnym.
No właśnie, bo coraz więcej zapytań ze strony spółdzielni mieszkaniowych, które mają gdzieś tam lokalne kotłownie, e, zasilane często węglem, ale tak jak ostatnio trafiła do mnie e, taka spółdzielnia, gdzie Mamy do czynienia z kotłownią na olej opałowy. No wiemy, z czym to się wiąże. I takie rozwiązania są skalowalne, tak jak powiedział Pan, prawda? Czyli możemy pięćdziesiąt kilowatów mamy jeden moduł i możemy je zwiększać, ale także możemy zrobić lokalne takie mini kotłownie, rozumiem, z takich układów.
Dokładnie, dokładnie. E, można e, i, i warto zastąpić na pewno e, kotłownie opalane jeszcze paliwami właśnie stałymi e, za pomocą właśnie tych monoblokowych pomp ciepła. E, co jest ważne, jako że jest to opcja modułowa, możemy w każdej chwili w razie zap- zwiększenia zapotrzebowania się na, na ciepło, bo na przykład deweloper dostawi drugi, drugi blok czy drugie skrzydło hotelu, czy rozbuduje po prostu budynek, możemy dostawić w każdej chwili drugi moduł, trzeci, czwarty w razie właśnie zwiększenia się zapotrzebowania na ciepło czy na ciepłą wodę użytkową.
Są oczywiście pytania, na które nie możemy teraz odpowiedzieć, czyli jak to wygląda ekonomicznie, czyli inwestycyjnie, ale jest takie pytanie, które w ostatnim roku spędzało sen z powiek wielu instalatorom, firmom, czyli dostępność takich urządzeń.
Ok, jako że jest, są to jednostki e, modułowe i tak naprawdę e, jednostka jest w jednym module produkowana pięćdziesięciokilowatowym, producent zdecydował się na produkowanie tych jednostek na stan. Czyli mamy już począwszy od tego roku zapełnione stany magazynowe w firmie rhoss. Również staramy się, żeby kilka tych modułów było też również w firmie Elektronika S A na magazynach tutaj w Polsce, więc sądzę, że nie powinno być z tym żadnego problemu, o ile sytuacja jakoś drastycznie na rynku się nie zmieni, jeśli chodzi o łańcuchy dostaw, ale na ten moment wygląda to dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze chciałbym, żebyśmy może na ekranie pokazali te parametry, które, które osiąga ta pompa.
Okej. Okay. Tu widzimy, tak,
To jest, to jest koperta pracy.
tak, bardzo szeroka koperta pracy w grzaniu od minus dwudziestu stopni otoczenia do plus czterdziestu stopni otoczenia i przy minus dwudziestu na zewnątrz jesteśmy w stanie wyprodukować wodę o temperaturze plus pięćdziesiąt siedem, przy minus dziesięciu plus sześćdziesiąt siedem. Natomiast począwszy od zera do powiedzmy dwudziestu siedmiu stopni możemy wyprodukować nawet plus siedemdziesiąt pięć z delta T dziesięć, jeśli chodzi o wejście i wyjście. Jest to rewersyjna pompa ciepła, więc może również chłodzić.
Z opcjami niskotemperaturowymi możemy nawet schłodzić glikol do minus dziesięć, także to jest ważne, że tego typu urządzenie możemy również do chłodnictwa jakby przeznaczyć, na przykład, nie wiem, jakieś ma magazyny chłodu, małe, lodo, małe lodowiska, tego typu rzeczy gdzieś, jeśli chodzi o chłodnictwo, również mają zastosowanie.
I na przykład magazyny chłodu moglibyśmy wyprodukować. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dziękuję.
I co powiecie Państwo na taką pompę stojącą na budynku wielorodzinnym albo zasilającą inny obiekt komercyjny R dwieście dziewięćdziesiąt? Oczywiście e, warto przyjrzeć się tabelom wydajności i mocy w, w temperaturach i to zrobimy, ale już dziś rekomendujemy tą pompę, chociaż nie jest ona jeszcze przez nas e, sprawdzona i polecona. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.